Sprawa dotycząca Justina Baldoniego i znanych osobistości takich jak Blake Lively oraz Ryan Reynolds budziła ogromne emocje na całym świecie i przez kilka miesięcy przyciągała uwagę mediów. Baldoni, znany aktor i reżyser, postawił oskarżenia wobec Lively i jej otoczenia, zarzucając im prowadzenie kampanii oszczerstw oraz domagając się odszkodowania w wysokości 400 milionów dolarów. Twierdził, że stał się ofiarą zniesławienia w kontekście kontrowersji związanych z filmem It Ends With Us. Warto zwrócić uwagę na dynamikę, jaka zrodziła się pomiędzy aktorką a reżyserem. Baldoni posądzał Lively o niewłaściwe zachowanie na planie, podczas gdy sama aktorka odpowiedziała oskarżeniem o molestowanie seksualne oraz próbę wymuszenia na niej intymnych scen. W rezultacie tej burzliwej sytuacji w czerwcu bieżącego roku sąd odrzucił wcześniejsze roszczenia Baldoniego, w tym pozew o wartości 250 milionów dolarów w stosunku do The New York Times. Sędzia podkreślił, jak istotne są przepisy chroniące osoby, które zgłaszają przypadki nadużyć w przemyśle filmowym. Jak donosił magazyn People, wyrok ten przyjęty został przez Lively z wielką ulgą i łzami w oczach. Wydawało się, że proces dobiega końca, przynajmniej w aspekcie publicznych oskarżeń. Jednak ostateczne zamknięcie sprawy miało miejsce dopiero 31 października, gdy sędzia zgodził się na wniosek Blake Lively dotyczący zakończenia postępowania oraz zwrotu kosztów prawnych. Mimo to wyrok nie jest jeszcze prawomocny, a Baldoni wciąż ma możliwość odwołania się do wyższej instancji, co wydaje się niemal pewne. Choć sąd zdecydował o zakończeniu sprawy o zniesławienie, zarzuty, które Lively kieruje w stronę Baldoniego, nie zniknęły. Aktorka nasila swoje oskarżenia, twierdząc, że reżyser próbował wymusić na niej intymne sceny oraz zadawał jej osobiste pytania dotyczące jej życia prywatnego, w tym relacji z Ryanem Reynoldsem. Przedstawiciele Baldoniego zdecydowanie zaprzeczają tym zarzutom, określając je jako element szerszej kampanii mającej na celu zdyskredytowanie reżysera. Prawnicy zajmujący się sprawą zauważają, że choć proces o zniesławienie zakończył się wstępną wygraną dla Lively, to sprawy o charakterze prywatnym oraz zarzuty dotyczące molestowania nadal mogą negatywnie wpłynąć na wizerunek Baldoniego. Co więcej, możliwe są kolejne kroki prawne obu stron, które mogą prowadzić do nowych postępowań nie tylko w sądzie, ale także w sferze publicznej. Czas pokaże, jak rozwijać się będzie ta sprawa, która niewątpliwie wciąż przyciąga uwagę mediów i fanów.